Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Odbywa się tutaj akcja promocyjna. Wspieramy pił- naszych piłkarzy reprezentacji polskiej. Zapraszamy wszystkich tutaj do obrandonego, obrandowanego autokaru, do zaśpiewania hymnu. Słowa się wyświetlają, także jest dobry przy tym ubaw i wsparcie dla naszej reprezentacji. Że Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Wystarczy tutaj do nas podejść, poświęcić dwie, trzy minutki, a każdy wpisze się w annały historii i pomoże nam w stworzeniu wiekopomnego dzieła Mazurka Dąbrowskiego na setki tysięcy gardeł.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.